Telewizji witamy radiosłuchaczy. Faktycznie wyszliśmy z Krakowa. Koniec z krakowocentryzmem, jesteśmy w Oświęcimiu. Bardzo się cieszymy, witamy też osoby przybyłe tutaj na salę. Witamy naszych bohaterów. Jacku.
Józef Brynkus, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dzień dobry.
Jest z nami Rafał Bochenek, Prawo i Sprawiedliwość. Ryszard Śmiałek, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dobry wieczór Państwu. Bartosz Wilczyński, Konfederacja i Dorota Niedziela, Koalicja Obywatelska.
I teraz, żeby nie przedłużać, bardzo krótko zasady. 6 rund. Pierwsza runda to są pytania od mieszkańców Małopolski Zachodniej. Runda druga to jest pierwsze pytanie redakcyjne, będą dwa. Trzecia runda to są pytania wzajemne. Czwarta runda, drugie pytanie redakcyjne. Piąta runda, pytania wzajemne i na koniec krótkie podsumowanie. Zaczynamy.
Zaczynamy od pytań od Małopolan. Pytań postawionych przez mieszkańców tej części regionu. Rozpoczynał będzie poseł Józef Brynkus. Posłuchajmy.
Co w przyszłości zamierzacie zrobić dla nas, dla seniorów, no 50-60 plus, dla emerytów, rencistów, żeby podnieść ich zdrowie, prawda, i żeby żyło im się lepiej?
Józef Brynkus, minuta na odpowiedź.
My nie będziemy czekać na przyszłość. Uważamy, że należy podnieść jakość życia seniorów już teraz. Pierwszą, jeżeli znajdziemy się w Sejmie, a liczę na to, że tak będzie, pierwszą naszym projektem dla seniorów będzie emerytura bez podatku. To jest nasz sztandarowy pomysł polegający na tym, że nikt z emerytów i rencistów nie będzie płacił emerytury. To jest o wiele lepsze rozwiązanie niż taka jednorazowa, można powiedzieć, danina czy oferta ze strony Prawa i Sprawiedliwości wynosząca 880 zł netto. W naszym przypadku najniższa korzyść każdego emeryta to będzie około 3000 zł rocznie, więc znacznie więcej. Przypomnę również to, że Prawo i Sprawiedliwość, które przekazało emerytom w tym roku tą jednorazową trzynastkę, w przyszłorocznym budżecie tego wcale nie zapisało, ponieważ chce, aby budżet miał charakter zrównoważony, co jest oczywiście fikcją, ale trzynastki nie będzie.
Dziękujemy. Czas minął. To był Józef Brynkus.
A teraz, co prawda, formuła jest taka, że nie mamy prawa komentować kandydatów, ale ja się odniosę do tego, do pytania. Pan mówi seniorzy 50 plus na Boga. 70 plus rozumiem, tak?
Ale problem polega na tym, było 60 plus 50 plus 70 plus.
Tak. Panie pośle, ale to nie było do pana pytania. Teraz minuta, to był mój komentarz bardzo krótki do tego 50 plus seniorzy. No, Rafał Bochenek.
Zabolało chyba, panie redaktorze.
Przepraszam, rozwijam tę debatę. Już nie będę się. Rafał Bochenek, pełna minuta na odpowiedź.
To była sugestia, że seniorzy później są.
Słuchamy pytania.
Jakie plany są związane z budowaniem nowych osiedli dla młodych małżeństw w Chrzanowie? Żeby właśnie ich zatrzymać tutaj.
Odpowiada Rafał Bochenek. Proszę.
Tak, rzeczywiście polityka mieszkaniowa, szanowni państwo, to bardzo ważny punkt rządu Prawa i Sprawiedliwości. Od kilku lat realizujemy ambitny program Mieszkanie Plus w różnych regionach Polski. Takie mieszkania powstają już w Białej Podlaskiej, w Jarocinie, mogą również powstać w Chrzanowie, ale tutaj bardzo ważna jest współpraca pomiędzy rządem i samorządem, dlatego zachęcam samorządowców Chrzanowa do tego, aby złożyli wnioski. My chętnie zaangażujemy się jako rząd Prawa i Sprawiedliwości do tego, aby budować kolejne mieszkania właśnie w Chrzanowie, aby ludzi tam zatrzymać. Rzeczywiście Chrzanów potrzebuje wsparcia, potrzebuje doinwestowania i takie środki, jeżeli Państwo na mnie postawicie i na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, do Chrzanowa będę ściągał. Przykładem chociażby takich inwestycji przyciągniętych już przeze mnie tutaj właśnie do zachodniej Małopolski jest chociażby wsparcie finansowe dla miasta Oświęcim na rewitalizację Parku Pokoju. Od wielu lat wyczekiwana inwestycja. Mam nadzieję, że już wkrótce rozpoczną się tak wyczekiwane przez mieszkańców prace budowlane.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, Rafał Bochenek. A teraz?
I pytanie do przedstawiciela Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Ryszard Śmiałek. Słuchamy pytania.
Jakie macie propozycje na rozwiązanie problemów komunikacyjnych między Chrzanowem a dużymi ośrodkami miejskimi typu Kraków czy Katowice na przykład?
Minuta dla Ryszarda Śmiałka.
Szanowni Państwo, inwestowanie w autostrady to rzecz ważna, ale równie ważna jest inwestycja w drogi ekspresowe. Należy jak najszybciej wybudować po pierwsze drogę ekspresową z Głogoczowa do Oświęcimia, drogę ekspresową z Chrzanowa do Oświęcimia, jak i drogę ekspresową z Chrzanowa do Olkusza. Również należy się skupić na inwestycjach w kolejnictwo. Mam tu na myśli szybką modernizację linii kolejowej Kraków-Oświęcim, mam tu na myśli modernizację trasy kolejowej Kraków-Zakopane, tak aby trasy te pociągi pokonywały w czasie zbliżonym do podróży samochodem. Spowoduje to konkurencyjność w stosunku do podróży samochodem. Będzie to o wiele bardziej ekologiczne, bo my jako Sojusz Lewicy Demokratycznej opowiadamy się za jak najbardziej ekologicznym państwem i trzeba te działania przeprowadzić. Mamy wielokrotnie to obiecywane, każdy rząd to powtarza, posłowie z Prawa i Sprawiedliwości z tego okręgu mówili o tym wielokrotnie, natomiast te rzeczy nie zostały od lat zrealizowane. My to zrealizujemy.
Bardzo dziękujemy. To był Ryszard Śmiałek.
A teraz pytanie do Ryszarda, przepraszam, Bartosza Wilczyńskiego. Proszę bardzo o pytanie.
Co zrobić, żeby zmniejszyć zanieczyszczenie powietrza w Oświęcimiu?
Odpowiada Bartosz Wilczyński. Proszę.
Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Konfederacja Wolność i Niepodległość stoi na stanowisku zdecydowanej polityki dotyczącej ochrony środowiska. Ja osobiście przygotowywałem program dotyczący redukcji zanieczyszczeń powietrza w wyborach samorządowych w 2018 roku. Opracowywałem go na podstawie <clears throat> swoich konsultacji z kolegami jeszcze w czasie studiów z Wydziału Energetyki. Program dotyczył wykorzystania węgla w alternatywny sposób poprzez zgazowanie i jednocześnie używania węgla jako paliwa w naszych piecach, w gospodarstwach domowych oraz stosowania specjalistycznych filtrów elektrycznych do kominów, dzięki czemu zredukowalibyśmy jednocześnie zanieczyszczenia powietrza prawie do minimum oraz nie musielibyśmy zdawać się na uzależnienie od gazu.
Bardzo dziękuję.
Odpowiadał Bartosz Wilczyński.
I czas dla Doroty Niedzieli, Koalicja Obywatelska, to pytanie.
Co należy zrobić, żeby na drodze nr 44 było mniej tirów?
Minuta dla Doroty Niedzieli.
Tak, droga 44, wszyscy, którzy mieszkają w Oświęcimiu i są stąd, znają problemy komunikacyjne drogi 44. Przede wszystkim poprawić jakość, przede wszystkim zadbać o to, żeby Oświęcim miał obwodnicę związaną z drogą S1, bo to ważne dla Oświęcimia. Po drugie, jako mieszkanka Kęt uważam, że powinniśmy, i tu zwracam się do Prawa i Sprawiedliwości, rozpocząć w końcu działania na rzecz zbudowania drogi integracyjnej, Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, bo to droga jakby równoległa, która mogłaby odciążyć ruch związany z tą prawą stroną Małopolski Zachodniej. Co należy zrobić? Należy przede wszystkim też udrożnić tą drogę i poprowadzić drogę tranzytową przez A4. I tak bym powiedziała, ponieważ często tą drogą jeżdżę, często stoję w korkach, więc rzeczywiście jest to duży problem komunikacyjny. Poza tym trzeba zrobić, tak jak już wcześniej pan powiedział, udrożnić komunikację kolejową.
Bardzo dziękujemy. Dorota Niedziela w ten oto sposób kończy pierwszą rundę debaty.
Runda druga to są pytania redakcyjne. Zaczynamy od pierwszego pytania i będzie odpowiadał, żebym się nie pomylił, Józef Brynkus, tak?
Czy przemysł węglowy powinien być rozwijany?
Miało być odwrotnie, ale nie szkodzi.
Nie, nie, właśnie tak, właśnie dokładnie tak miało być.
Odpowiem.
Dokładnie tak. Czy przemysł węglowy powinien być rozwijany? Jeśli tak, to w jaki sposób? Jeśli nie, to jaka byłaby przyszłość kopalń w Brzeszczach i Libiążu? Panie pośle, minuta na
Minuta na Dziękuję bardzo. Trudno mówić o przemyśle węglowym w Polsce rozwijanym ze względu na to chociażby, że w tym roku przewiduje się, że do Polski napłynie około 30 milionów ton węgla z zagranicy, aż z Mozambiku jest przywożony węgiel do Polski, to oznacza, że po prostu się opłaca. Natomiast bez wątpienia przemysł, wydobycie węgla powinno w Polsce być utrzymane. To nie oznacza, że poprzez to wydobycie nastąpi pogorszenie jakości powietrza, ponieważ węgiel może być wykorzystywany w różny sposób. To na przykład podziemne zgazowanie węgla, to chociażby na przykład produkcja, wykorzystanie metanu, który znajduje się w kopalniach, który jest po prostu całkowicie pomijany. Dla mnie bardzo pewnego rodzaju przykrą rzeczą jest to, że na przykład spółka Tauron, która tutaj odgrywa dużą rolę gospodarczą, przerzuca się z wydobycia węgla na budowę elektrowni wiatrowych, zaniedbując miejscowe kopalnie.
Bardzo dziękuję. To był Józef Brynkus. Czas na przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości. Rafał Bochenek, przypomnę, czy przemysł węglowy powinien być rozwijany? Jeśli tak, w jaki sposób? Jeśli nie, to jaka byłaby przyszłość kopalń w Brzeszczach i Libiążu? Minuta na odpowiedź.
Przemysł węglowy i górnictwo w ogóle to jest bardzo poważny filar, istotny filar polskiej gospodarki. Jako Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy tym rządem, który gwarantuje, że górnictwo w Polsce będzie trwało i górnictwo w Polsce będzie nadal funkcjonowało. Ludzie, którzy od lat są związani z tą branżą, mogą mieć pewność, że ich miejsca pracy nie będą likwidowane. Ja tylko przypomnę Państwu, jak to wyglądało w poprzednich latach, kiedy kopalnia w Brzeszczach była właściwie już skreślona i ludzie byli właściwie już mieli zaplanowane, właściwie władza dla nich zaplanowała tak naprawdę odejścia z kopalń. Dzięki decyzji rządu pani premier Beaty Szydło ta kopalnia do dzisiaj funkcjonuje i przetrwała. Także rząd Prawa i Sprawiedliwości stawia bardzo mocno na górnictwo i na pewno to górnictwo zawsze będzie wspierał, inwestując w nowoczesne technologie wydobywcze.
Bardzo dziękujemy. To był Rafał Bochenek przed czasem.
W takim razie poczekamy te 5 sekund, tak, no, żeby się nie okazało, że Ryszard Śmiałek będzie miał 5 sekund więcej, ale nie, jest świetnie, jest gong. Ryszard Śmiałek, czytać pytanie, czy nie?
Nie, pamiętam.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, przemysł węglowy jest bardzo ważny dla państwa polskiego. Każdy górnik jest na wagę złota. Natomiast w przeciwieństwie do tego, co chwilę Przed chwilą tutaj usłyszeliśmy od przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości, do Polski są sprowadzane niezliczone ilości węgla z Australii przez Chiny, Rosję, aż po Mozambik. Trzeba wspierać polskie górnictwo. Jeżeli jako Sojusz Lewicy Demokratycznej będziemy rządzili krajem, mogę Państwa zapewnić, że będzie obowiązywał zakaz sprowadzania węgla z zagranicy. Będziemy korzystali i rozwijali polski przemysł węglowy, pamiętając jednak o tym, że trend światowy jest w kierunku takim, aby prowadzić działalność ekologiczną, czyli szukać alternatywnych źródeł w postaci elektrowni wiatrowych czy słonecznych. Natomiast do tego czasu na pewno będziemy wspierali polskie górnictwo. Każdy mieszkaniec, każdy pracownik kopalni tutaj z tego regionu może się czuć spokojny, nie straci pracy, a wręcz przeciwnie, nawet jeżeli będziemy inwestowali w te nowe źródła technologii, to tam też będą przecież potrzebni ludzie do pracy i tam znajdą zatrudnienie.
Odpowiadał Ryszard Śmiałek, idealna minuta.
Czas na przedstawiciela Konfederacji. Raz jeszcze przypomnę pytanie, czy przemysł węglowy powinien być rozwijany? Jeśli tak, to w jaki sposób? Jeśli nie, to jaka byłaby przyszłość kopalń w Brzeszczach i Libiążu? Bartosz Wilczyński, minuta.
Panie redaktorze, szanowni państwo, tak, oczywiście przemysł wydobywczy powinien być rozwijany, utrzymany jak najbardziej, dlatego przyszłość wspomnianych kopalni w Libiążu, w Brzeszczach powinna się jawić bardzo dobrze i dalej te zakłady powinny stanowić miejsce zatrudnienia wielu ludzi z regionu. Nawiążę do pierwszej swojej wypowiedzi, ponieważ z Wydziału Elektrycznego, który kończyłem na Akademii Górniczo-Hutniczej, na wprost budynku były laboratoria energetyki. Pozdrawiam tutaj przy okazji pana doktora <clears throat> Andrzeja Strugałę, autora, kierownika szeroko zakrojonego programu badawczego, który akurat trwał podczas gdy ja kończyłem studia, dotyczącego właśnie podziemnego zgazowania węgla. My, szanowni państwo, już tę technologię mamy. Należy sobie zadać pytanie od 2015 roku. Należy sobie zadać pytanie, co w tym momencie robi rząd i Prawo i Sprawiedliwość, że ta technologia nie jest wdrażana. I dlaczego sprowadza tak ogromne ilości węgla z innych krajów, na przykład z Rosji.
Bartosz Wilczyński.
Dziękuję.
Minuta dla Doroty Niedzieli, proszę bardzo. Przypominać pytanie, czy nie?
Nie, nie trzeba.
Nie? Proszę.
Ja może zacznę od danych i chciałabym tu się powołać na te dane, które są dosyć przerażające. Proszę Państwa, wydobycie w Polsce spada, więc nie widzę tego całej opowieści Pana, że będziecie Państwo dbać o górników i o wydobycie, bo w 2014 roku wydobycie wynosiło 73 miliony ton. Natomiast w 2018 jest już tylko 63 miliony ton wydobywane, czyli 10 milionów ton mniej. Przy czym import w 2014 roku wynosił 10 milionów ton, w 2015 to było 8 milionów ton, a w 2018 już 19 milionów ton. To są ogromne ilości i widać z tego, że z dużego eksportera i z siły węgla polskiego zrobiliśmy się ogromnym importerem. Eksportujemy tylko 3 miliony ton, a w 2014 i 2015 eksportowaliśmy prawie 9 milionów ton.
Więc pytanie mam zasadnicze. Dlaczego spółka Tauron, która w 2016 roku miała straty tylko 205 tysięcy, a milionów, a w 2018 miliard?
Kończymy.
Stąd uważam, ja dokończę to zdanie.
Koniec. To dokończy pani poseł Józef.
Pani poseł, to może się znaleźć w pytaniu wzajemnym.
Tak, tak.
Przewidzieliśmy taką sytuację, więc nie ma problemu.
Dobrze.
Kończymy rundę.
Ale tylko dokończę to pytanie o Janinę i sobie spisać.
Kończymy rundę drugą. Kończymy rundę drugą i przechodzimy do trzeciej.
Zamykam kopalnię.
I właśnie teraz rozpoczynamy od tej drugiej strony, czyli od pani poseł Niedzieli. 30 sekund na zadanie pytania i półtorej minuty na odpowiedź. Pytanie zadaje poseł Niedziela.
Ja może zadam pytanie, wybrałam sobie dla posła Brynkusa. Pan poseł mówił już o programie senioralnym waszym, ale ja chciałabym się dowiedzieć, jakie macie konkretne programy dla seniorów w swoim programie wyborczym.
I półtorej minuty dla posła Brynkusa.
Jeśli chodzi o właśnie program senioralny, to tak jak powiedziałem na początku, o tym trzeba pamiętać, że to jest najważniejsza rzecz, dzięki której, czyli po prostu emerytura bez podatku, dzięki której w portfelach emerytów zostanie 3000 zł. Ale oprócz tego mamy takie, powiedzmy, programy miękkie, dzięki co spowoduje, że jakość życia seniorów się, można powiedzieć, podniesie. Bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że będą konkretne takie rozwiązania, można powiedzieć, organizacyjne, ale chodzi też o to, żeby emeryci zostali docenieni. Dzisiaj nam tego brakuje. Proszę Państwa, ja mieszkam w Wadowicach i chcę przypomnieć, że okręg chrzanowski to nie jest tylko Chrzanów i Oświęcim, gdzie się tutaj znajdujemy, ale także Wadowice, Sucha Beskidzka, Myślenice. I w Wadowicach mieszkam i tam zgłosili się do mnie starsi mieszkańcy z prośbą o pomoc, pomoc w tym, by posiadają lokal. Posiadają lokal, który chcą wykorzystać na dom, taki dzienny dom pomocy senioralnej. Zwrócili się do burmistrza, po prostu mówiąc kolokwialnie, ich zlekceważył. Nie zrobili tego. Nie zrobił tego. To jest burmistrz, który podobno cechuje się wielką wrażliwością społeczną, jest z Prawa i Sprawiedliwości. My chcemy ten program, właśnie takie domy senioralne tworzyć, ale z pełną infrastrukturą. To chodzi o to także, żeby byli terapeuci, różnego rodzaju pomoc psychologiczna, kwestia także dowozu tych ludzi i tak dalej.
Dziękujemy bardzo.
To jest konkretny program.
Musimy to ortodoksyjnie, musimy przestrzegać czasu, pani poseł, więc nie ma o czym mówić.
Nie wiem, przyjmuję do wiadomości.
Bartosz Wilczyński zadaje pytanie.
Pytanie do pana posła Brynkusa. Gdy Kilka lat temu prezes Robert Winnicki przedstawił mi pana jako osobę o konserwatywnych przekonaniach, być może nawet grawitującą gdzieś w kierunku środowisk obecnie współtworzących Konfederację, a jednak obecnie kandyduje pan z listy PSL.
Pytanie.
Środowiska, listy PSL, środowiska chyba najbardziej systemowego, jakie mamy na scenie politycznej.
Pytanie. No i dobrze. Rozumiem. Dlaczego?
Dlaczego? Co poszło nie tak?
Tak, półtorej minuty, panie pośle.
Panie pośle.
Wie pan, z tą waszą prawicowością jako narodowców to jest po prostu, można powiedzieć, wielka chucpa. Chucpa. Mogę podać kilka przykładów świadczących o tym, że jako Konfederacja jesteście środowiskiem z tego punktu widzenia niewiarygodnym. My tutaj jesteśmy ustawieni w takiej pewnej konstelacji. Na początku, kiedy rozmawialiśmy o tym, to ja powiedziałem tak, że jest Brynkus, jeśli chodzi o prawicowość, a potem jest ściana. I tak dalej jest. Natomiast jeśli chodzi o konkrety, to przypomnę choćby to, w jaki sposób środowiska narodowe podchodzą do kwestii chociażby na przykład aborcji. To przez właśnie opór ze strony środowisk narodowych w tej waszej grupie Konfederacji nie znalazła się ortodoksyjna, co mnie akurat opowiada, Kaja Godek.
Panie pośle, to jest nieprawda.
To jest prawda, nie jest u was, nie jest u was, a na początku była.
Powodem nieobecności pani Godek jest nieodpowiednie miejsce.
Proszę pana, ja uczestniczyłem w tych rozmowach i pani Kaja Godek miała być wśród waszego środowiska. Nie chcieliście jej, bo uznaliście ją.
Konfederacja jest w 100% za ochroną życia.
Nie no, proszę pana, proszę nie opowiadać takich głupot, bo proszę posłuchać chociażby, co mówi chociażby Korwin-Mikke na temat aborcji i tak dalej.
To jest prawda.
Na temat tego, jakie on ma poglądy w stosunku do kobiet, jakie ma poglądy, jeśli chodzi o kwestię pedofilii.
O ile mi wiadomo, jest też za ochroną życia.
Przypomnę jego wywiad z 2011 roku, czy raczej felieton w Angorze, który świadczy o tym, że z prawicowością macie niewielki problem.
Koniec. Półtorej minuty minęło. Paweł poseł Brynkus. Panie pośle, jeszcze będzie czas. Ryszard Śmiałek zadaje pytanie.
Ja mam pytanie do pani Doroty Niedzieli. Jak wiemy, Małopolska boryka się z dużymi problemami ze smogiem. Nawet tutaj jadąc do Państwa na to spotkanie już widziałem po drodze dymiące kominy na różnych wioskach wokół Libiąża. I Kraków jest prekursorem takim, wiemy, że od września nie można już używać pieców węglowych. Moje pytanie jest krótkie. Jaki ma Pani program w zakresie smogu i ochrony środowiska?
Dorota Niedziela, półtorej minuty.
W programie Platformy Obywatelskiej ekologia i przede wszystkim czyste powietrze, czyli walka ze smogiem, to główne elementy programu. Szczególnie tutaj możemy o tym mówić w Małopolsce Zachodniej, szczególnie w Oświęcimiu, a najwięcej chyba w Brzeszczach. Chcę Państwu przypomnieć, że Brzeszcze to najbardziej zanieczyszczone miasto w Polsce. To tutaj właśnie w Brzeszczach. Poziom benzoapirenu sięga 23 nanogramy na metr sześcienny, przy normie Nanograma na metr sześcienny. Chcę Państwu też powiedzieć, że to benzoapiren jest odpowiedzialny za nowotwory u ludzi. Wszyscy codziennie tutaj mieszkańcy Małopolski Zachodniej wdychamy to powietrze, bo średnioroczne stężenie benzoapirenu tak ogromne jest równoważne na przykład rocznemu wypaleniu 10 tysięcy papierosów albo codziennemu wypaleniu 28 papierosów. Ja, pan poseł, nasze dzieci, nasze wnuki wypalają codziennie zimą 28 papierosów dziennie. To jest coś, o czymś powinniśmy mówić. To jest coś, na co powinniśmy wydawać pieniądze. I Platforma Obywatelska ma bardzo skuteczny program przygotowany, opracowany, jak walczyć ze smogiem. Jesteśmy bardzo zdziwieni, że na sztandarach PiSu pojawiają się te opowieści, a dzisiaj dowiedzieliśmy się, że w czystym powietrzu, w nowym programie, który zapowiedział pan premier Morawiecki, który zapowiedział 103 miliardy złotych na walkę z czystym powietrzem, w tej chwili po roku w Małopolsce wydano tylko 1 400 000 złotych na ten cel.
Bardzo dziękuję. To była Dorota Niedziela.
Pytanie Rafał Bochenek pyta któregoś z naszych oratorów.
Tak, ja bardzo dziękuję za ten czas. Pociągnę wątek, który poruszyła tutaj pani poseł Niedziela. Pani poseł, co pani zrobiła w takim razie, będąc wiceministrem środowiska i prowadząc politykę właśnie w zakresie ochrony środowiska w rządzie Platformy Obywatelskiej, by walczyć o to czyste powietrze? Bo ja sobie nie przypominam jakichś szczególnych osiągnięć, a my wdrożyliśmy naprawdę kluczowe i przełomowe programy, z których korzysta miliony Polaków.
Ja od razu odpowiem. No, panie pośle, konkret.
Konkret. Konkret.
To zaczniemy od konkretu. W 2014 roku uruchomiono wtedy to Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska dbały o to, żeby pieniądze, które są tam składane, czyli pieniądze za zanieczyszczenie powietrza, były wydawane na poprawę jakości powietrza, ale nie tylko, całego środowiska. I proszę pana, ja chcę panu tylko powiedzieć, że za czasów Platformy Obywatelskiej w programie Kawka wymieniono w samym Krakowie 300 tysięcy pieców, a w Małopolsce Zachodniej prawie 20 tysięcy kopciuchów wymieniono.
I smog został. Smog został.
A w tej chwili w moich Kętach, ja panu najlepsze jest studium przypadku, Kęty wystąpiły już drugi raz o dotację na wymianę pieców z programów operacyjnych i zostało im odmówione. A teraz studium przypadku konkretnego. Ja mam mamę, która ma 84 lata, opiekuje się niepełnosprawnym moim bratem i drugi rok czeka na wymianę pieca węglowego na gazowy. To jest konkret. Konkret jest taki, że za naszych czasów wydaliśmy ogromne pieniądze, wymieniliśmy prawie pół miliona pieców w Małopolsce Zachodniej, natomiast w tej chwili w Kętach 84-letnia osoba nie może dostać wymiany pieca. A wasz nowy program, który jest stosowany tylko i wyłącznie przez indywidualne osoby do Wojewódzkiego Funduszu, po prostu nie działa.
Czyli pani poseł,
Panie pośle, nie działa. 1 400 000 przez rok.
czyli standard Pieniądze się rozeszły, a efektów żadnych.
Bardzo dziękujemy. Jako ostatni pyta poseł Brynkus.
Ja już powiedziałem poprzednio, ten okręg chrzanowski to także inne miasta wielkie, typu na przykład Wadowice, i tam w Wadowicach wielkim problemem jest kwestia opieki zdrowotnej. To jest klęska Prawa i Sprawiedliwości, że nie doprowadziło choćby do tego, że zwiększono nakłady na służbę zdrowia z 4,9% do 6,8%. Ja na Prawo i Sprawiedliwość w tym zakresie nie liczę. Dlatego pytam, co Platforma Obywatelska zamierza w tym zakresie zrobić.
Dorota Niedziela. Zatem rozumiem, że do pani poseł pytanie.
Platforma Obywatelska ma bardzo jasny i przejrzysty program zdrowie, na który rzeczywiście jakby konsekwencją ekologii i walki o czyste powietrze między innymi jest też program konstruktywny i konkretny program. Po pierwsze, zwiększenie do 6% PKB z wydatków na zdrowie. Po drugie, maksymalnie 21 dni oczekiwania na wizytę u specjalisty. Godzinę na oczekiwanie na SOR-ach, nie więcej niż godzinę. Profilaktyka w dużym zakresie, bezpłatne in vitro. A jeżeli chodzi o specjalistów, to od razu powiem, że są tam punkty takie jak przede wszystkim zmniejszenie biurokracji. Specjalista nie powinien zajmować się biurokracją. Lekarz specjalista powinien leczyć, ponieważ jego godzina pracy jest najdroższą godziną w całym systemie, więc powinien dostać asystenta, który w 80% wykona pracę biurokratyczną, co zmniejszy ilość, wydłuży możliwość przyjmowania przez specjalistów. Po drugie, już od drugiego roku studiów proponujemy wykorzystanie stypendium, które będą mogły dawać samorządy dla młodych lekarzy, którzy będą związani z tymi samorządami, co spowoduje, że 1/3 polskich lekarzy nie będzie wyjeżdżała z Polski i będzie mogła zasilić specjalistów. To takie podstawowe rzeczy. Poza tym, jeżeli chodzi o tą godzinę SOR-u, to najważniejsza rzecz jest taka, żebyśmy uruchomili podstawową opiekę zdrowotną w miejscach, gdzie ona jest.
Półtorej minuty.